W gminie Kolbudy tradycyjnie odbył się letni festiwal garbusowy. Na gminnej przystani zameldowały się setki zabytkowych garbusów, ale nie tylko.
Przede wszystkim zaczynamy od parady, czyli już punkt dwunasta ruszamy z paradą naszymi samochodami poprzez y, Lublewo, Bielkówko, y, Lisewiec, Pręgowo i wracamy tutaj na miejsce zlotu. Y, Od godziny trzynastej będą dla wszystkich dzieci y, dmuchańce, czyli zabawa dla maluchów, a dla dorosłych y, naszych zlotowiczów będzie, będą konkurencje zlotowe. A od godziny osiemnastej, przed samą osiemnastą pojawi się wójt, wręczy nagrodę dla najładniejszego jego zdaniem auta, czyli jest to subiektywna ocena pana wójta. I rozpoczyna Jarek Janiszewski z Czarno-Czarnych, rozpoczyna konferencjerkę i wprowadza nas w atmosferę muzyczną. Zbieramy się już od wielu lat. Ja mam osobiście garbusa już dwadzieścia trzy lata, natomiast są tacy koledzy, co mają garbuski już od trzydziestu, także są, przebijają mnie totalnie.
W tym roku zlot mamy pod tytułem Chorzy Doktorzy. Jest to taka nasza reasumpcja zlotu z dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy zlot robiliśmy w gminie Choczewo. Wszyscy przyjechali pięknie przybrani i tym razem postanowiliśmy powtórzyć tytuł tego zlotu. Mamy doktorów, mamy pielęgniarki, będą konkursy w tematyce lekarskiej. Mojego męża poznałam na zlocie. Zabrali mnie moi przyjaciele na pierwszy zlot. Tam poznałam mojego męża i od piętnastu lat jeździmy razem.
Dużo aut przyjechało na zlot i zdecydowanie, zdecydowanie będą zadowoleni tym wszystkim, co tutaj się dzieje.
Ważną częścią imprezy była parada garbusów po terenie gminy. Zapytaliśmy zlotowiczów, za co kochają swoje garbusy i jak ta miłość się rozpoczęła.
Urodziła się od muzeum w Pępowie. Poszedłem tam z synem jakieś chyba z dziesięć lat temu. On, syn akurat był autystyczny i po prostu weszliśmy do takiego busa podobnego jak, o, jak tamten. I po prostu nie umiem stamtąd wyciągnąć. Tak mu się podobało i pomyślałem sobie, że o, to jest pomysł. Tam się zrodziło i mówię, to nie będziemy tak bardzo tylko żyli jego światem, on będzie żył trochę nas i będziemy podróżować, zwiedzać, a przy okazji on y, będzie też.
Fajne jest to, że no, są, to są takie podróżne, jakby takie domy, ja to tak nazywam, że można y, odpocząć po drodze, można zatrzymać się y, i y, przenocować, jest też wszystko w takim busie, można powiedzieć. No i y, ogólnie ba- bardzo mi się podoba i będę chciał na pewno taki bus mieć w przyszłości albo kamper.
No jednak przyciągają oko dla nawet osób, które nie są fanatykami, tylko po prostu podoba im się kolor, podoba im się wygląd i właśnie ten klasyczny styl.
Jeździmy nimi na zloty, więc mamy mnóstwo wspomnień. Wielu z nas swoimi samochodami jeździło do ślubu, odbierało, bo to też jest taka tradycja, że swoje dzieci ze szpitala odbieramy zawsze garbusami albo ogórkami, żeby te dzieciaki później mogły się pochwalić za ileś lat. Zobacz, mam takie zdjęcie jeszcze tutaj prosto ze szpitala. Więc jesteśmy trochę nakręceni, to trzeba przyznać.
Bardzo fajna parada, kolejny nasz zlot, więc jesteśmy bardzo ukontentowani.
Tak, ode mnie się zaczęło. Zaczęło się od tego, że zaczęli mnie rodzice zabierać, jak byłam mała. Chyba pierwszy zlot, na pierwszym zlocie byłam, jak miałam osiem lat. Także no już troszkę jeżdżę. <laughs> Już ponad dziesięć lat jeżdżę co roku. Jestem na wielu zlotach. Nie tak, że na jednym w roku, tylko po prostu na wielu w różnych miejscach.
Już od małego dziecka miłość do garbusów i ogórków i, i tylnosilnikowych samochodów. Jeżeli jest temat zlotu y, chorzy doktorzy, no trzeba było coś wymyśleć. No to taki chory doktor garbusowy, że tak powiem, jestem i, i tyle.
Dlaczego kochamy garbusy? No nie ma lepszych aut, moim zdaniem, no one mają to coś, inaczej wyglądają, każdy się ogląda. Dziewczynom się podobają, jak jedziesz, żona wtedy zazdrosna jest i to też buduje. No, ludzie zaskoczeni po tych wioseczkach, różnych małych miejscowościach chyba, chyba są w szoku, że tyle tych samochodów przejechało kolorowo.
Nagrodę dla najpiękniejszego garbusa wręczał wójt gminy Kolbudy Marek Goliński. Znakomite nastroje, oryginalne poczucie humoru, świetna zabawa i piękne auta. Tak było. Do zobaczenia za rok. Więcej ciekawych newsów z regionu znajdą Państwo na w w w kropka północna kropka t v. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.